Nikt już listku bukowego nie zebrał. A jeszcze ktoś ma może jakiś inny, a taki listek znajdźcie. Schylcie się i znajdźcie taki listek.
Słuchaj, taki jak pani ma.
Taki jak ja mam listek identyczny, on może być większy, może być mniejszy. Kuty też znalazłeś odpowiednio taki listek. No, widzę, że się odważają niektóre osoby i dobrze, świetnie. A ty znajdziesz podobny kształt?
No, biegniesz. Chyba. Tak. Tak.
A słuchajcie, to jest taki las, w którym rosną drzewa, które mają takie igiełki. O, zobaczcie, podnieście z ziemi takie igiełki. Wszyscy robią wszyscy się schylają, podnoszą jedną igiełkę. Schylają się drugi raz, podnoszą drugą igiełkę, tak. Schylają się trzeci raz, podnoszą trzecią igiełkę. I trzeba tą szyszkę znaleźć. Szukamy szyszek.
Bardzo ładnie w lesie za kilka dni, jak one wyzwieją. O, tu pani znalazła, tak? Do orzeszek cały
Jak to za dużo zje, to też chyba niedobrze.
No niedobrze, bo one coś zawierają, ale zwierzęta je chętnie jedzą, szczególnie dziki bardzo lubią. Usuwali takie drzewa. W tej chwili się je zostawia, bo są bardzo ważne dla lasu. Mała jak tutaj, ona się roztwiera, jak ją położycie, można zebrać i położyć na mysz, albo
Tutaj.
No i drugim drzewem, którego tutaj jest dużo, to jest właśnie buk. Jak popatrzycie, buk ma szarą korę taką.
Marta, gdzie ty jesteś? W lesie? Tak?
Mamy
Kto mnie tu złapał?
Nikola.
Nikola.
Nikola, chodź, pozbieram grzybów, bo nadal był
Pa, Marta! Hej! <laughs> Stasiu, gdzie jesteś?
Pokaż się pani.
Tu, pomachaj! Hej! <laughs>
Jest drapieżnikiem, czyli poluje po prostu na inne zwierzęta, chociaż wiewiórka nie pogardza zwierzętami, natomiast jak gdzieś się trafią, no możemy spotkać
Czyli prawdziwki. Jeszcze mogą być.
Pani chyba znalazł.
Ekstra!
Aniu.
A bądźcie cicho, bo chyba słychać żurawie. Cicho, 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 cicho. Słyszycie? Tam. Leci gród żurawi. Zobaczymy. To są żurawie, bo one teraz odlatują na zimę, tak? Do ciepłych krajów. Proszę bardzo, jak ktoś zobaczy. Tutaj.
Pokażę pani. Nie.
Pokazać to, że dzięcioły, o których mówiliśmy, że żyją w środku drzewa, pamiętacie, jak mówiliśmy, że dzięcioły wykuwają dziuple w drzewa? To zdarza się, że po pniu drzewa do dziupli może wchodzić na przykład jakiś drapieżnik. To może być takim drapieżnikiem, na przykład kuna, widzieliśmy na rysunku, lis umie się wspinać po pniu drzewa, łasica i one mają takie pazurki. I ja chciałam wam pokazać, że one
Jezu,
nie niszczcie tych
Jezu, o Jezu.
Nie Jezus, tylko pani zwierzątka. Nie niszczymy chów, bo one mają bardzo duży udział w tym, Są takie skradanie się kuny leśnej i wtedy po prostu wyskakują,
O, jest tu to. Panią! Co to jest?
wylatują z dziupli. To jest huba, też huba, która rozkłada to martwe, leżące drzewo, tak?
Pani!
To wszystko są różne gatunki huby. I to drzewo powolutku zamieni się w żyzną glebę, ale potrzebują na to kilkadziesiąt lat.
Pani!
Zanim z tego pnia to ten pień zniknie i zostanie z tego tylko taka czarna, żyzna gleba.
Powiedział.
Mają takie piórka, które otwierają się na pniu.
Nie.
Te piórka są bardzo mocne. Zobaczcie w dotyku, jakie są sprężyste. One, te pióra, służą im do tego. Tutaj to widzimy. Odkryte korzenie drzew. W glebie nie ma ani jednego miejsca wolnego.
Piękna sprawa.
Wszystko jest pokryte.
A znajdzie pani tabliczkę?
Nie podchodzi.
Nie podchodzimy, dzieci, jak jest za blisko.
Pani
Przepraszam.
Proszę, śmiało, śmiało, jak zwykle.
Też niejadalne grzyby, tak?
Pani, jaka czysta woda.
Tak.
To jest taka roślina, która wygląda, co wam ona przypomina?
Mater!
Świetnie, bardzo dobrze.
Pani uważa, pani.
Ona przypomina wielki szczypior, a nazywa się turzyca. To jest szczypior, ale nie zrywamy tego szczypiora, nie jemy go, on się nie nadaje do jedzenia.
To? Panią!
W każdym jeziorze można używać.
Panią!
A oczywiście jezioro jest bardzo głębokie, ma 19 metrów głębokości.
Mama! Pani!
Niezły zbiór.
Ja zawsze nie widziałam, co tu mamy.
Co masz? Pokaż. Pokaż. Pokaż mi.
Ale pani
Co to? Ekstra.
Jakiego grzyba wyrwał.
Pięknie.
A może to jezioro ci się będzie podobało?
Panią!
W każdym jeziorze można utonąć, jak ktoś nie umie pływać.
Taki głęboki?
Też można utonąć, oczywiście, że tak.
Ale pięknie.
Tu już jesteśmy w zupełnie innym jeziorze, prawda?
Nie.
To jezioro nazywa się Czarne dla odmiany, dlatego że ma zawsze...
Ale nie wchodź. A tam pływają ryby?
Tu jest bardzo dużo ryb, rzeczywiście. Co to jest? Żaby, oczywiście. I widać, można też zobaczyć pływające po wodzie zaskrońce. To są takie węże, które bardzo chętnie polują na te żaby. Nie opieraj się. Skaczą, siadają, łapią ważki, bo tu też latem bardzo dużo ważki. Nie przeszkadza mi teraz, bo ja teraz mówię, tak? To są pułapki, które służą do tego, żeby odławiać owady, które zjadają żywe drewno, tak? Tu mamy jedną, a tutaj zobaczcie, mamy drugą, która ma trochę inny